Postanowiłem kupić każdą kartę Roberta Lewandowskiego w FIFA 22, co w sumie nie powinno być jakimś dużym problemem, bo jego najdroższa karta kosztuje 99 tysięcy końców, ale nie o pieniążki tutaj chodzi, moi drodzy. Przede wszystkim Robert Lewandowski, moi drodzy, ma 7 kart. Żeby awansować z karty najsłabszej do karty najlepszej, musimy pokonać 7 wyzwań. Wyzwania oczywiście będą cięższe wraz z rozwojem naszej karty i na każde z wyzwań mamy dwie próby. Jeśli się nie uda, karta Roberta Lewandowskiego zostanie.
Жена, дай мне это! Корейцев я люблю, да, это, видишь?
Ale zanim do tego przejdziemy, wypadałoby zmienić koszulkę na moim zdaniem jedną z lepszych, które dostałem od EA Sports, jak jeszcze miałem oczywiście z nim współpracę, czyli koszulkę Husarii z FIFA 19. Pierwsza karta kosztuje dokładnie 19 tysięcy końców, oczywiście kupimy. I żeby nie było zbyt łatwo, zobaczmy, jak Robert Lewandowski poradzi sobie w składzie brązowych Polaków z Ekstraklasy. Okej, sprawdźmy pierwsze wyzwanie i po prostu bramka Roberta Lewandowskiego. To jest chyba raczej na chillu, tak mi się wydaje. Zobaczmy na skład naszego przeciwnika i tutaj...
Zdradziłaś, kurwo, mnie.
Nie wkurwiaj mnie!
Pan Miszta jakby prosto miał nogi w kolanach ucięte. Dobra, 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 jedziemy po swoje. Jedziemy po swoje, Roberciki! Tak jest, moi drodzy. Kolejna w kolejce, moi drodzy, jest karta Roberta Lewandowskiego w wersji 93, która swoją drogą jest dwa razy droższa od jego wersji Team of the Season. Żeby delikatnie usprawnić rozgrywanie tych meczów, tutaj dorzucimy do tego składu Jerzego Dudka, czyli jedyną, można powiedzieć, ikonę polską w FIFA do przyszłego roku, bo w przyszłym roku będzie Smolarek. Przy okazji zobaczmy, jakie będzie kolejne wyzwanie. No i tutaj asysta na pustą bramkę. Skład kolejny, Polska Górą!
Polska górą!
Na pustą bramkę powiadacie? No zobaczymy w sumie, jak tam panowie Szczepański, Szymański będą biegać.
Nie, nie, nie.
A? Wow, dobra, będzie pojedynek na dwóch. Zobaczmy ich skład i tutaj Uncharted FC. Jezus Maria, no niespełniony dribler, no weź chłopie, oddaj tą piłkę, dzięki bardzo. Ja autentycznie jakbym grał z tym ziomkiem w drużynie, to mi się tak wkurwił. On cały czas drybluje, baran. Oj, oj. Proszę bardzo, Dudek! No niestety, <laughs> niestety gol, kurde, Rafinha. Proszę bardzo, czy to jest Swery? Bardzo prawdopodobne, że tak. To jest chyba wyzwanie zaliczone, tak mi się wydaje. To jest na pustą bramkę, bramkarza tam nie było praktycznie. I takim oto sposobem, moi drodzy, mamy upgrade Roberta Lewandowskiego do jego wersji drugiego informa, czyli 94. Żeby delikatnie zwiększyć naszą siłę ofensywną, dorzućmy mu tutaj Tomka Müllera. Oprócz tego dorzucimy jeszcze tutaj Zidana oraz Varana. Ale teraz robi się ciężej, bo jeśli nie uda nam się wykonać wyzwania w tych dwóch próbach, jedna z tych kart, które właśnie zostały dorzucone do składu, zostanie squicksellowana. Zobaczmy, jakie jest kolejne wyzwanko. Minięcie bramkarza przez Roberta Lewandowskiego. Okej. Może być ciekawie, ale może być też absurdalnie trudno, patrząc na to, jakie składy spotykamy po drodze. A skoro o składzie mowa, jest to test i składzik naprawdę słaby w sumie jak na ten etap gry.
Ronaldo!
To jest chyba jakiś sweat. Ten dalej tutaj szuka złota na boisku. Chłopie, nie tutaj, przy murawie, gdzie jest wszystko wyprasowane idealnie. Tutaj już nic nie znajdziesz. A, dwa razy tak blisko było, w pizdu. O, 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 o. A. Minięcie bramkarza to było, tak jest! 1-1, mamy tutaj wyrównanie. I to na pewno było wyzwanie Kolejna, moi drodzy, karta w kolejce to jest Robert Lewandowski, Team of the Group Stage, ale pomyliłem kolejność.
Wykonane.
On powinien być przed Informem, ale jest za nim. Bez różnicy. I w kolejce, moi drodzy, mamy kolejnych dwóch zawodników, takich jak Felipe Anderson oraz Cafu. Wzmacniamy ten składzik o dwie naprawdę mocne karty. Teraz powinno być dużo łatwiej, ale niestety nie będzie, bo teraz możemy stracić maksymalnie jedną bramkę w meczu. W międzyczasie zobaczmy, jakie jest kolejne wyzwanie. No i tutaj mamy bramkę z rzutu karnego. Kurwa, to jest bardzo ciężkie wyzwanie. Tak na dobrą sprawę przede wszystkim musimy sprawić, że ten rzut karny będzie, a dopiero później możemy strzelić z niego bramkę. 187 to chyba nie jest ocena zespołu, patrząc na tą jedenastkę. Bejgier, biegnij, Bejgier, biegnij, kurwa, mój Jezu, ale fart. Dobrze, że on to zrobił fancy shotem, bo mielibyśmy już zapas bramek zmarnowany. Dobra, mamy, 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 mamy. No sfauluj, sfauluj, rzecz. Nie chcę tego odbioru nacisnąć. Dobra, dobra. No chłopie, no naciśnij ten faul, kurde. Ej, no przecież to było tak blisko. Pięknie, chciałem powiedzieć, ale to nie było piękne i to będzie najprawdopodobniej bramka stracona przez Tomago po długi. <laughs> To się nie dzieje, naprawdę. No dobra, w końcu się to musiało stać, nie? W końcu to po prostu musiało się stać. To jest ciężkie wyzwanie, bo kolega nie chce sfaulować w polu karnym. To jest najgorsze, a jeszcze jedna bramka, koniec. Jedna z kart zostanie squicksellowana. Patrz, to byłby karny. Na początku to ja wygrywałem ten mecz na loterii, ale teraz, że tutaj nie ma karnego, to ja nie wiem, o co tu chodzi. O, shit, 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 shit. Niestety. Quicksell jednej z kart, którą mamy w składzie. Zobaczmy, zakręćmy to spokojnie za 4 razy. I będzie to Quicksell Felipe Andersona, czy może Varane? Jest to Quicksell Felipe Andersona. Ty, jakby nie było, to po prawej stronie mamy Varana i Zidana, więc wypadł najlepiej z tych trzech kart. Felipe Anderson zostaje przepalony w złotej wymianie. Znaczy, nie powiem, że to boli, ale w tym momencie wraca tam brązowy zawodnik, co oznacza, że no będzie tylko gorzej. Kolejny w kolejce, moi drodzy, Robert Lewandowski, Team of the Season. Tutaj teoretycznie, jeśli chodzi o wykończenie, będzie lepiej, no chyba że dostaniemy znowu jakieś popierdolone wyzwanie typu wymuszanie karnych w polu karnym, bo to jest przecież jakaś porażka. Na szczęście, moi drodzy, wpadają do tego składu kolejni zawodnicy, którzy, mam nadzieję, wesprą tą jedenastkę w jakiejś porządnej piłce. Zostaje nam w składzie trzech Polaków, z czego jeden Polak już nie zostanie podmieniony z tego względu, że to wyzwanie przegraliśmy.
Zanim przejdziemy do kolejnego meczu, zobaczmy kolejne wyzwanie i będzie to bramka podcinką. Nie wiem jak wy, ale mi się wydaje, że rzut karny jest trudniejszy od bramki podcinką, więc niech będzie. Skład przeciwnika Polar United i skład taki Ginola, Haaland, Eriksen z przodu. Bramka podcinką to jest chyba raczej na easy. Ole piłę dał! Chyba ten Begier musiał go kryć, bo przecież tam było tyle miejsca, że dramat. <laughs> Na pewno tak! Nie, z główki miało być z podcinki. W końcu się udało rzutem na taśmę, bo jeszcze jedna bramka stracona i kolejny quicksell byłby przed nami. Zanim przejdziemy do jego karty Team of the Year, kolejny upgrade. Przedostatnia karta Robert Lewandowski wersji Team of the Year, 95 tysięcy coinsów. Składzik już naprawdę wygląda fajnie i tutaj już będzie kilku zawodników do quicksellowania, jeśli przegramy i nie wykonamy challenge'u. A wyzwanie będzie polegało na tym, że bramka lewą i prawą nogą Roberta Lewandowskiego. A składzik, na który trafiamy, wygląda tak. Ajajajajaj, ale mnie porobił. No przecież on jest niesamowity. Dobra, w końcu, prawa noga, prawa noga, prawa noga. Teraz lewa i mamy to. Karny. Czemu nie można zmienić nogi wykonawcy? Czemu nie można zmienić nogi wykonawcy? Jak nie trzeba karnych, to mi karne dają. W pizdu. Lewą, lewą strzel to ja pierdzielę, nie... Prawą nogą strzelił, no przecież ja nie wytrzymam i on wyjdzie z meczu. Lewa noga. Mamy to. No było stykowo na to, żebyśmy przegrali ten challenge, a to był moim zdaniem jeden z łatwiejszych, które mieliśmy do wykonania dzisiaj. I teraz, moi drodzy, jedyny, niepowtarzalny, ostatni upgrade Robert Lewandowski wersja 99 trafia do tego składu.
Frajerze. Tommy Hilfiger.
Ferland Mendy trafia do tej jedenastki. Zobaczmy, jak wygląda ostatni challenge. Strzel dwie bramki. Z jedną zza pola karnego, jedną poprzez wbiegnięcie do bramki i wszystkie Robertem Lewandowskim. Skład przeciwnika? Marquinhos i Militao i Courtois. Ja pieprzę, przecież to jest... To jest niemożliwe do wykonania. Kolega jest na awku? Czy nie jest? Kurde, nie jest. Myślałem, że może... Chociaż w sumie... Czekaj, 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 czekaj.
Jezus Maria, jak to się udało zrobić? Ty, przez taki głupi błąd. Mówiłem, że to się albo stanie, jeśli ziomek się rozjedzie totalnie w obronie, albo popełni jakiś totalnie głupi błąd. I tutaj mamy tą drugą opcję. Teraz proszę cię nie stracić dwóch bramek. I tylko jedną bramkę z dystansu i mamy zakończony ten challenge. Proszę, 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 proszę. Dobra, jedziemy z tym. Jedziemy z tym, Robercik. Ustaw się tylko na strzał z dystansu, proszę. Za pola karnego. Tak jest! Tak jest! <laughs> Pięknie! Takim oto sposobem, moi drodzy, kończymy ten odcinek. Jeśli chcielibyście zobaczyć kolejny materiał z inną kartą, napiszcie w komentarzu jaką, póki jeszcze nie mamy końca FIFA. Trzymajcie się, siemano, elo!